Czy kochasz modę, czy zakupy? Cześć, mam na imię Ania i nie wiem jak Wy, ale ja mam wrażenie, że moda i zainteresowanie modą bardzo często jest utożsamiane z ciągłym kupowaniem ubrań. I to jest bardzo często przedstawiane jako pogoń za znalezieniem własnego stylu. Taka pogoń, która tak naprawdę jest syzyfową pracą, pracą, która wiecznie musi być robiona, ale nigdy ma nie dostarczyć nam wyniku, na który czekamy. Bardzo często, kiedy czytamy o poszukiwaniu własnego stylu w różnego rodzaju mediach związanych właśnie z modą, czy oglądamy treści na ten temat w internecie, na różnego rodzaju kanałach, na YouTubie, czy nawet w telewizji na pewno też są tego typu programy, wspomina się o tym, że właśnie ta pogoń za naszym stylem ma jednak w jakiś tam sposób powodować ewolucję w tym, co będziemy nosić i właśnie tożsamo <laughs> dzięki temu i w związku z tym pchać nas do wiecznych, niekończących się zakupów. Jednak powiem Wam szczerze, z mojej własnej, anegdotycznej perspektywy, tego typu sposób patrzenia na ubrania czy na właśnie chęć odnalezienia własnego stylu jest totalnie błędny i skazujący nas na wieczną, niekończącą się porażkę. Ja, pomimo tego, że mój styl w jakiś tam sposób lekko się zmienia na przestrzeni lat, śmiało mogłabym założyć bardzo podobne elementy odzieży, jak te, które nosiłam, kiedy miałam lat 15, ponieważ jakiś taki trzon mojego stylu, pomimo tego, że w czasie w jakiś tam luźny sposób się zmienia, jednak nadal pozostał dokładnie taki sam. I to chyba właśnie dlatego, że moje własne prywatne doświadczenie jest tak odmienne od wszystkiego tego, co widzę w mediach, pomyślałam, że warto byłoby pogadać na ten temat więcej. Zapraszam więc na gadkę szmatkę i oczywiście, jak zawsze w tych wideo, jestem mega ciekawa też Waszych opinii. No ale co ja mam w tym temacie do powiedzenia? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jestem ja i mój zestaw szablonów do kupowania mniej. Jest to zestaw takich pomocy naukowych, które w wizualny sposób pomagają łatwo i dobitnie zrozumieć, czy rzeczywiście chcemy coś kupić, czy może chcemy po prostu wydać na coś pieniądze, albo mamy jakąś inną potrzebę, którą powinniśmy spełnić w zupełnie inny sposób niż poprzez wydawanie pieniędzy. Jeśli Ty też od czasu do czasu masz taki problem, to gorąco polecam ten szablon, polecam także dołączenie do członków na kanale, ponieważ wtedy co miesiąc będziesz dostawać dodatkowe wideo właśnie o tym, jak nie dać się taktykom marketingowym i wydawać mniej. Tymczasem dziękuję wszystkim członkom za to, że ze mną są przy okazji, skoro już o nich wspominam. A już wydaje mi się, że koniec tego bloku sponsorowanego i wracamy do odcinka. Pomyślałam, że całą tą dyskusję warto by było rozpocząć od zdecydowania, określenia dokładnie, czym moda jest. Według definicji PWN moda jest sposobem ubierania się, czesania i makijażu popularnym w jakimś okresie lub miejscu. Jednak kiedy spojrzymy do różnego rodzaju magazynów modowych czy innych treści na temat mody się rozpisujących, dowiemy się, że moda jest czymś, Dużo obszerniejszym. Płaszcz inwestycyjny, t-shirt, który umożliwi Ci autoekspresję, albo buty noszone raz w roku jako odzwierciedlenie Twojej pasji. To są tylko niektóre z nagłówków, które według mnie bez problemu można znaleźć w każdym momencie, na każdej stronie modą się zajmującej. I bardzo dobrze te nagłówki odzwierciedlają, że moda dla tak naprawdę każdego może być zupełnie czymś innym. Dla jednej osoby moda będzie właśnie inwestycją. Jak wiecie, według mnie <laughs> inwestowanie w modę jest trochę bez sensu, no ale może nie otwierajmy w dzisiejszym wideo tych drzwi. Dla innych moda będzie sztuką i powiem Wam szczerze, że ja modą się zainteresowałam właśnie dlatego, że moda ze sztuką wydawała się mieć aż tak bardzo dużo wspólnego. Pamiętam bardzo dobrze, kiedy pierwszy raz widziałam kolekcję Yves Saint Laurent Mondorian z 1965 roku i pomyślałam sobie wtedy, jak genialnym było zagranie, wykorzystanie jako printu na sukienki dokładnie tego samego, co można zobaczyć na obrazach. To jednak nijak miało się do zachwytu i inspiracji, jaką wzbudziła we mnie cała twórczość Aleksandra McQueena. Aleksandra McQueena, który nie tylko tworzył suknie tak piękne, że aż bardzo często niezdatne do noszenia, ale także osoby, która pokazała, że moda może być taką interaktywną sztuką poprzez między innymi stworzenie tego pokazu Spray Paint Dress, o którym może słyszeliście z 1999 roku, który ostatnio został odtworzony przez jakąś inną firmę z udziałem Belli Hadid, nie do końca to pamiętam. Był to pokaz, podczas którego modelka wychodziła na scenę w sukni białej, a potem roboty obsprejowywały ją, tą sukienkę w taki sposób, aby stworzyć unikalny print i sprawić, że ta sukienka staje się jedyna w swoim rodzaju. To razem z całą taką otoczką na temat życia Aleksandra McQueena sprawiło, że naprawdę moda wydała mi się czymś cudownym, czymś niesłychanie artystycznym, czymś, co rzeczywiście jest w stanie pomóc mi w autoekspresji w taki sposób, aby świat mógł mnie lepiej zrozumieć. Na przestrzeni lat jednak mam wrażenie, że moda, a przynajmniej ta moda mainstreamowa, totalnie od tego odeszła i przestała być w jakikolwiek sposób kreatywna, a stała się niesłychanie odtwórcza. I tutaj według mnie w dużej mierze przykładają się do tej zmiany percepcji mody, przynajmniej w moim wykonaniu, zarówno praca, jaką wykonują influencerki, jak i wszystko to, co dzieje się w różnego rodzaju publikacjach na temat mody. Influencerki, które jeszcze nie tak dawno w dużej mierze były właśnie takimi kreatywnymi osobami, kreatywnymi osobistościami wręcz, zamieniły się w dużej mierze na Królowe katalogów bym to nazwała. Osoby, które odtwarzają te same stylizacje, które śmiało możemy zobaczyć na manekinach w sieciówkach. Osoby bez pomysłu, bez kreatywności, po prostu prezentujące nam to, co w sklepach jest i opatrujące to jakimś takim komentarzem sugerującym, że jeśli będziemy śledzić ich treści, to będziemy w stanie ubierać się ponadczasowo i będziemy w stanie skompletować tą szafę, która będzie jedyną w swoim rodzaju już na całe nasze życie. Jednak również osoby, które jeśli będziemy śledzić, ze względu na to, że te osoby przede wszystkim działają jako królowe katalogów, czyli przede wszystkim pokazują nam to, co jest w sklepach, więc też tym samym bardzo często pokazują nam różnego rodzaju mikrotrendy i też właśnie tym samym sugerują nam, że musimy kupować ubrania, które nie do końca ponadczasowe są. No właśnie tak naprawdę tylko popychają nas do tego, abyśmy chcieli cały czas kupować te nowe rzeczy i cały czas chcieli inwestować w te nowe ubrania, zamiast cieszyć się tym, co mamy, bawić się tym, co mamy i odnajdować w modzie właśnie sztukę. I tutaj wypisałam sobie kilka przykładów takich influencerek, aby po prostu pokazać Wam mniej więcej, o co chodzi. Do mojego algorytmu najczęściej przenikają takie panie, które się nazywa Lydia Jane Tomlinson. Ona po prostu strasznie zalała mojego Instagrama kilka lat temu, kiedy miałam mnóstwo postów sponsorowanych i od tamtego czasu wręcz mam wrażenie, że trochę nie mogę się od niej uwolnić. Inna pani to jest Pierre Walker, czy jeszcze inna nazywa się Lydia Rose. Wszystkie one według mnie charakteryzują się właśnie tym, że przede wszystkim będą odtwarzać dokładnie wszystko to samo, co można zobaczyć w sieciówkach, ale jakby tego wszystkiego było mało, według mnie charakteryzują się one też zachęcaniem do tego, żeby kupować więcej i więcej i więcej, ponieważ to, w jaki sposób one się ubierają, sugeruje, że nigdy nie mamy wszystkiego, co powinniśmy mieć, a ich rady bardzo często łączą się z mikrotrendami czy trendami. Tym samym też właśnie one stają się tak naprawdę zamiast inspiracjami modowymi, które mają pomóc nam ograniczać zakupy, stają się właśnie takimi napędzającymi konsumpcję osobami. Możliwe, że totalnie wbrew swojej woli, no ale taki model biznesowy swoich profili po prostu wybrały. Co ciekawe, bardzo często tego typu osoby, czyli takie osoby odtwarzające dokładnie to samo, co dzieje się w sieciówkach, będą nazywane kreatywnymi, czy ich praca będzie w jakiś tam sposób stawiana na równi z pracą twórczą, z pracą ludzi, którzy rzeczywiście sztuką się znajdują. Osoby te będą zapraszane na przykład na pokazy mody i też właśnie tym samym niejako będą rosnąć, <laughs> tak, w naszych oczach do rangi specjalistów, pomimo tego, że tak naprawdę w swojej twórczości w internecie na przykład, te panie, o których wspominałam, według mnie w żaden sposób niczym oprócz odtwarzania tego, co już widziały, się nie wykazują. Ich siła i powód, dla którego stały się tak niesłychanie popularne, według mnie przede wszystkim leży w trzech takich punktach. Po pierwsze, wydają się być one takie jak my. Mówiąc my, mam na myśli tutaj osoby, które oglądają ich treści, czyli to jest tak zwana ta girl next door z amerykańskiego języka, bo nie wiem, czy po angielsku to się tak mówi, znaczy w Wielkiej Brytanii. Czyli taka dziewczyna, która teoretycznie mogłaby być tobą, ale tak naprawdę nie jest tobą, bo punkt numer 2, zamieniła swoje hobby, czyli kupowanie tego, co jest w sieciówkach i prezentowanie tego, co jest na manekinach, w pracę, czyli w jakiś sposób osiągnęła sukces, ponieważ może zarabiać pieniądze na tym, co lubi. No i na koniec, ponieważ każdy musi mieć swoje hobby, a ta osoba jeszcze przy okazji zamieniła swoje hobby w pracę, to nagle ta osoba wydaje się być, no wiecie, jakimś takim guru, zwłaszcza w tym naszym świecie, w którym właśnie ta monetyzacja i przekuwanie na olbrzymie ilości pieniędzy tego, co robimy, jest tak niesłychanie ważne. Zupełnie nie zwracając uwagi na to, że de facto osoby te ani nie są twórcze, ani w żaden sposób najprawdopodobniej nie interesują się modą, ani w żaden sposób nie pomagają kupować mniej. I tak naprawdę, że jedyne, co pokazują na swoich profilach, według mnie przynajmniej, to jest to, że konsumpcja, niekończąca się konsumpcja ubrań jest ich ulubionym zajęciem. I czemu tak by mogło być? Czemu kupowanie ubrań jako hobby może być przedstawiane? Czemu tak dużo ludzi kupowanie ubrań jako hobby by rozumiało? Czemu mogłaby się rozmyć ta granica pomiędzy kupowaniem ubrań a zainteresowaniem modą jako sztuką? Według mnie przede wszystkim ma tutaj na to wpływ sposób, na jaki funkcjonujemy w naszej kulturze, a mianowicie to, że zakupy bardzo często kojarzone są z osiągnięciem czegoś, zrobieniem czegoś. I w kulturze, w której osiąganie, tak, czegoś cały czas jest czymś najważniejszym, co można w ogóle kiedykolwiek zrobić, no to właśnie robienie zakupów, czyli osiąganie czegoś, również wydaje się być świetnym sposobem na spędzanie czasu, ponieważ kupujemy sobie coś, czyli w jakiś tam sposób nasze życie musi być w związku z tym lepsze, prawda? Jakby tego było mało, jest to także zabijanie dwóch gołębi jednym kamieniem, jak to się mówi, ponieważ przy okazji robienia czegoś produktywnego, czyli kupowania czegoś nowego, W jakiś tam sposób sprawiamy, że będziemy wyglądać lepiej, czyli de facto możliwe, że nasza sytuacja społeczna będzie lepsza, ponieważ my będziemy prezentować się lepiej. Normalizacja mody jako sposobu na konsumowanie ciągle w kółko i wciąż jest po prostu próbą pozostania w dopaminowym haju, jaki zakupy modowe mogą nam dać. Jak myślicie, czy normalizowanie ciągłej, niekończącej się konsumpcji z sieciówek, takiej niekreatywnej konsumpcji, takiej konsumpcji, która przedstawiana jest jako coś związanego ze sztuką albo jako jakiś taki sposób na odnalezienie własnego stylu w sytuacji, gdy jest tylko zupełnie odtwórczym sposobem na to, aby kupować więcej w kółko i wciąż, jest tylko sposobem na to, aby pozostać w dopaminowym haju, aby dać sobie jakieś takie przyzwolenie na to, żeby móc kupować cały czas i bez zastanowienia? Czy jest to może po prostu jakiś kolejny sposób, na jaki ten etap kapitalizmu, w którym teraz się znajdujemy, pomimo tego, że staramy się być świadomi, pomimo tego, że staramy się stworzyć sobie te szafy, które jednak będą umożliwiały nam kupowanie mniej, tak naprawdę były jakimś takim, <laughs> no nie wiem, nie do osiągnięcia marzeniem, tak naprawdę były czymś, czego nigdy nie uda nam się zdobyć. I tak naprawdę, abyśmy my po prostu w tej niekończącej wiecznej się konsumpcji, umożliwiającej wieczny, niekończący się wzrost na przykład przemysłów odzieżowych, musieli brać udział i abyśmy no właśnie w związku z tym cały czas kupowali. I zastanawiam się nad tym również dlatego, że bardzo wiele osób, które mówi o tym, że szuka tego swojego własnego stylu, właśnie tego typu osoby śledzi i później naśladuje również w sposobie ubierania się, jednocześnie też właśnie zmuszając się w jakiś taki sposób, aby ciągle kupować nowe rzeczy. Wydaje mi się, że bardzo rzadko, oglądając treści takich osób, które wydają się dokładnie takie same jak my, zadajemy sobie pytanie, czy rzeczywiście nadal to chodzi o modę, czy może o kupowanie nowych przedmiotów. Wydaje mi się, że bardzo rzadko, stojąc przed swoją szafą i zadając sobie pytanie, czy mam się w co ubrać, a wręcz może nawet mówiąc, że nie mam się w co ubrać, pomimo tego, że śledzę tego typu osoby, pomimo tego, że staram się w jakiś tam sposób spełniać, pomimo tego, że staram się w jakiś tam sposób, no wiecie, rozwijać ten swój styl i być dużo bardziej na czasie, dużo bardziej modną i tak dalej. Wydaje mi się, że właśnie nie zadajemy sobie takich pytań, czy może to nie ten wir konsumpcji sprawia po prostu, że ten styl jest dla nas nie do osiągnięcia i że może to właśnie ten wir konsumpcji sprawia, że szafy kapsułowe, które teoretycznie miały być sposobem na to, jak kupować mniej, zamieniły się w sposoby na to, jak wymieniać swoją odzież co sezon czy dwa na zupełnie nową, tylko po prostu teoretycznie w mniejszej ilości egzemplarzy, ale jeśli wymieniamy ją co sezon, a ostatnimi czasy mamy 4 sezony, to tak naprawdę jakby po prostu jest powodem tylko i wyłącznie do tego, aby kupować więcej, więcej, więcej. No, jak myślicie? Czy mam tutaj dobry tok myślenia, a może coś sobie zupełnie ubzdurałam? Dla mnie bardzo często ewolucja stylu wydaje się być tylko jakimś rodzajem transakcji, transakcji, którą zawieramy tak naprawdę nie do końca nawet wiem z kim, transakcji, która teoretycznie ma przynieść coś obu stronom, gdzie tak naprawdę nasza strona, ta strona, która tego stylu szuka i która konsumuje tą odzież, aby osiągnąć, znaleźć tego, wiecie, nieuchwytnego grala, tak naprawdę traci i nic w związku z tą pogonią za własnym stylem nie ma. I teraz wiem, że mogą pojawić się komentarze sugerujące, że częstsze kupowanie odzieży w dzisiejszych czasach jest bardzo często podyktowane gorszą jakością ubrań. I powiem Wam szczerze, że ja absolutnie nie kupuję tego wytłumaczenia. Nie mówiąc już o tym, że jest tak naprawdę na rynku nadal całkiem olbrzymia ilość ubrań, które są, powiedziałabym, co najmniej tak dobrej jakości, aby nie trzeba było kupować nowych ubrań przez kolejne 2, 3 czy 10 lat. Ale jeszcze dodatkowo same liczby i to, co wiemy na temat wzrostu w przemyśle tekstylnym, po prostu pokazuje jasno, że raczej chodzi o niekontrolowaną konsumpcję niż o tak naprawdę cokolwiek innego. Tutaj na przykład znalazłam takie dwa grafy, które ilustrują, jak bardzo duży wzrost w przemyśle odzieżowym, w przemyśle tekstylnym jest obserwowany i które jasno według mnie, wydaje mi się, również przedstawiają, że liczba ubrań produkowanych się podwaja, potraja tak naprawdę z roku na rok, a przy okazji też my sami konsumujemy i używamy nasze ubrania o 36% krócej niż działo się to wcześniej, pomimo tego, że te ubrania tak naprawdę nadal się do czegoś nadają. Później wystawiamy te ubrania na Vinted za wysokie ceny. Wydaje nam się, że ktoś powinien zapłacić nam te wysokie ceny za te ubrania, bo przecież nosiliśmy je tylko 2 razy, albo moje ulubione kategorie noszony bez wędki, <laughs> który tak naprawdę był noszony i wyprany, ale wszyscy wiemy, że ktoś po prostu chciał sobie zarobić pieniądze na kolejną konsumpcję. I w zestawieniu z informacją, że 86% osób kupuje rzeczy po zobaczeniu ich w mediach społecznościowych, wydaje mi się no jakby takim w miarę oczywistym, że królowe katalogów czy sposób przedstawiania mody w taki sposób, jaki ostatnimi czasy właśnie w mediach społecznościowych ma miejsce, jest głównym powodem, dla którego kupujemy tak dużo, a nie jakaś tam gorsza jakość czy jakaś potrzeba wymieniania tej swojej szafy, aby poczuć się lepiej, potrzeba, która jest tak naprawdę zupełnie nowa, ponieważ nie była w żaden sposób obecna jeszcze 100 lat temu. Mówiąc o tym wszystkim, nie mogę też nie wspomnieć, tak, <laughs> muszę teraz o tym opowiedzieć, że moda tak naprawdę cały czas jest sztuką i zarówno w internecie, jak i w innych przestrzeniach nadal są osoby, które właśnie w ten sposób modę traktują. Pośród osób, które ja followuję, jest na przykład taka dziewczyna, która nazywa się Marie Cher i ona teoretycznie wybiła się na tym, że była jedną z takich girl next door, ale jak tylko zdobyła chociaż trochę followingu, zauważyłam, że zaczęła dużo bardziej kreatywnie traktować modę i dużo bardziej przedstawiać siebie poprzez ubrania, które nosi, tym samym też stając się dużo bardziej inspirującą niż osoba, która po prostu odtwarza to, co już gdzieś widziała. Sprawia to oczywiście, że jej content nie wygląda już tak łatwo jak content na przykład wcześniej wspomnianej Lidii, tak? Nie można po prostu odtworzyć każdego outfitu, który ona nosi i liczyć na to, że będziemy wyglądać dokładnie tak samo i że będziemy czuć się dokładnie tak samo, czy że w ogóle będziemy czuć się w tym outficie komfortowo. Dla mnie jednak to, co prezentują tego typu influencerzy, jest dużo bardziej inspirujące i dużo bardziej takie po prostu kreatywne, tak? Dużo bardziej związane z modą jako sztuką. Pomimo tego, że większość rzeczy obserwowanych na jej feedzie nie jest w żaden sposób niczym, co ja bym sama założyła i co ja sama chciałabym wprowadzić w swoje życie. No ale też z drugiej strony właśnie taka chyba jest sztuka, nie? Że sztuka nie powinna być w pełni naszą codziennością, a jedynie jakieś ułamki tej sztuki, jakieś kawałki jej powinny wkradać się do naszego życia, sprawiając, że nasze życie jest ładniejsze, łatwiejsze, bardziej przyjemne, czy że lepiej po prostu nam się w nim żyje, a nie takie właśnie odtwarzanie jeden na jeden tego, co się widziało w katalogu. Prawda? Paradoksalnie, pomimo tego, że pośród ubrań Mary znajduje się dużo mniej dokładnie takich samych jak te, które ja mam w szafie, powiem Wam szczerze, że jej treści dużo mniej pchają mnie do jakichś zakupów, a dużo bardziej inspirują mnie do zabawy tym, co już mam <laughs> w mojej ofercie szafowej i tym bardziej pokazują mi, że tak naprawdę z tego wszystkiego, co już jest w moim posiadaniu, mogę stworzyć coś zupełnie niezapomnianego. Osoby jak Marie jednak nie znajdują aż tak dużego followingu, mam wrażenie, jak osoby, które po prostu kopiują rzeczywistość. Najprawdopodobniej ze względu na to, że właśnie zmuszają nas do jakiejś takiej zadumy i refleksji, właśnie ze względu na to, że pokazują modę jako coś nie aż tak bardzo prostego, Jak właśnie ze względu na to, że pokazują, iż moda może być ekscytująca i fajna właśnie wtedy, kiedy nie będziemy jej tak bez sensu konsumować. Mówiąc o tym, że trzeba kupować dokładnie te same rzeczy, co kupują królowe katalogów, wiem, że muszę to uściślić, bo wiem, że znajdą się osoby w komentarzach, które powiedzą, ja śledzę tą czy tamtą panią i kupuję po prostu podobne rzeczy, albo wiem, że jakąś podobną rzecz mam w szafie i w związku z tym nie muszę kupować wszystkiego dokładnie takiego samego, jak one mają. Tak, rozumiem i słyszę Was, jednak do czego odnoszę się, sugerując, że trzeba kupować dokładnie te same rzeczy, które mają królowe katalogów, to raczej jest fakt, że one bardzo często followują różnego rodzaju mikrotrendy i nawet jeśli na przestrzeni tygodnia, miesiąca czy nawet roku nie widzimy zbyt dużej ilości rzeczy, do których zakupu nas zainspirowały, to jednak na przestrzeni 2, 3 czy 4 lat nagle okazuje się, że ich styl już zupełnie się transformuje w podobny sposób, jak transformuje się styl w sieciówkach, czyli na przykład z jegginsów i rurek przemieniają się w spodnie szerokie, a potem znowu z powrotem w jegginsy i rurki na przestrzeni zaledwie 3 lat, sugerując, że na przestrzeni tych 3 lat musimy wymienić wszystkie spodnie w jakiś tam sposób, bo jednak już te szerokie nie będą wystarczająco ponadczasowe albo te wąskie nie będą wystarczająco ponadczasowe i tym samym my również ponadczasowe nie będziemy. W związku z tym właśnie raczej to mam na myśli, mówiąc, że osoby te inspirują nas do tego, abyśmy kupowały, a nie to, że rzeczywiście mówią nam kup, bo inaczej przyjdę do Ciebie z bronią i Cię zabiję, albo jeśli nie będziesz mieć dokładnie tego samego, co mam ja, to Twoje życie nie będzie miało sensu, tak? Tutaj myślmy trochę, znaczy mam na myśli po prostu coś trochę bardziej w ten deseń, czyli takie inspirowanie poprzez ciągłe żonglowanie mikrotrendami. Powoli dochodzimy do końca tego wideo i pomyślałam, że zamknę je takimi myślami na temat kultury konsumpcji i iluzji trendów, czyli na temat tego, jak to właśnie poprzez bycie trendy i zmuszenie nas do bycia trendy, jednocześnie też pcha się nas do tego, abyśmy musieli cały czas jednak konsumować. Bycie trendy wydaje się być jednym z najważniejszych standardów piękna, jakie ostatnimi czasy zostały wprowadzone. Wiem, że jest mnóstwo standardów piękna tyczących się naszego ciała jako takiego, ale dodatkowo na przestrzeni tych ostatnich 30-40 lat trudno nie zauważyć, że również i ubrania stały się mega niesłychanie ważnym akcesorium, które o tym, czy wpisujemy się w standardy piękna, będzie świadczyć. I też właśnie tym samym, jeśli będziemy mieć ubrania, które do tych standardów piękna nie będą, które pod te standardy piękna nie będą się wpisywać, to my również będziemy postrzegani jako gorsi, nie tacy i generalnie niefajni. W związku też z tym mam wrażenie, że ta konsumpcja, bycie trendy I promowanie królowych katalogów w mediach społecznościowych jest przejawem po prostu tego, aby jeszcze bardziej zdominować naszą przestrzeń myślową rzeczami, które tak naprawdę nie do końca mają znaczenie i które tak naprawdę nie do końca w jakikolwiek sposób mają nas uszczęśliwić. Ponieważ, tak jak wspominałam na początku wideo, styl to nie jest coś, co po pierwsze można kupić, ani coś, co w jakikolwiek sposób będzie w stanie zmienić się pod wpływem trendów, o ile oczywiście możemy dokupić sobie jakieś trendy akcesoria czy trendy ciuchy, które będą dopełniać nasz styl i to, w jaki sposób się prezentujemy, to jednak tak naprawdę ten trzon, który uwielbiamy w sobie na przykład, tak, nie będzie zmieniał się jakoś szczególnie w zależności od tego, czy będą modne, szerokie czy wąskie rękawy swetrów. I też właśnie tym samym, no wydaje mi się, że nie ma ten nasz styl nic wspólnego z kupowaniem ubrań i w ogóle kupowanie ubrań w poszukiwaniu naszego stylu absolutnie nie jest nawet w stanie nam pomóc, ponieważ tylko będzie nas pchać do tego, żebyśmy kupowali rzeczy eksperymentalnie, a wiemy, jak to jest z testowaniem i eksperymentowaniem, tak? No czasem się trafi, czasem się nie trafi. A po co wydawać pieniądze na rzeczy, które teoretycznie mogą absolutnie być nam nieprzydatne? Nie wiem. Ja nie lubię tak wydawać pieniędzy. Właśnie dlatego staram się raczej zawsze przemyśleć moje zakupy <laughs> trochę inaczej. No więc teraz pytanie do Was. Jak myślicie po tym całym moim wywodzie? Czy kochacie modę, czy kochacie zakupy? Czy poszukujecie swojego stylu, a może poszukujecie usprawiedliwienia dla chodzenia do centrum handlowego, czy przeglądania sklepów w internecie, na telefonie, nawet siedząc w toalecie, wszyscy to robiliśmy. Jestem niesłychanie ciekawa Waszych opinii i tego, jak Wy postrzegacie ten temat. Czy Wy również macie wrażenie, że kreatywność w modzie umiera? Wręcz w ogóle ostatnio widziałam takiego TikToka, na którym koleś mówił, że kreatywność w modzie umiera właśnie ze względu na to, że jest nie do odtworzenia przez innych i to też tym samym sprawia, że ta moda kreatywna jest noszona tylko przez influencerów, a ludzie chcą oglądać ludzi takich samych jak oni i właśnie dlatego influencerzy w takiej kreatywnej formie muszą wymrzeć.
Fashion became a pure simulacrum that only really existed online. Nobody who wasn't an influencer actually dressed like this.
No, jestem mega ciekawa Waszych opinii, bo znowu wchodzę w jakąś kolejną dygresję. Dajcie mi znać w komentarzach, a tymczasem dziękuję, że jesteście tu do końca i do zobaczenia w następnym odcinku.